Oprócz różnych wydarzeń, w sensie zajęć i warsztatów, które mamy cotygodniowo tak naprawdę w systemie rocznym około ponad 260, każdego miesiąca nasze kluby organizują blisko 70 do 100 wydarzeń, więc jest tego sporo. Natomiast naszymi takimi flagowymi wydarzeniami, które właśnie są już troszeczkę obszarowo poza Nową Hutę nawet wychodzą, to jest między innymi Velo Huta, konkurs i projekt tak naprawdę sfotohutowani oraz festiwal Zaklęte w Dyni. Velo Huta jest to nie tylko coroczna impreza, która gromadzi jakby fanów rowerów, którzy co roku zjeżdżają do nas, aby rozpocząć sezon rowerowy, ale to przede wszystkim wyznaczony przez nas szlak rowerowy po Nowej Hucie, który składa się z dwóch pętli, 60 i 20-kilometrowej. Także jest gdzie jeździć i naprawdę można zobaczyć bardzo interesujące tereny nowohuckie, o których nawet sami nowohucianie często nie wiedzą. Drugim takim projektem, który już w sumie trzeci rok w tym momencie rozwijamy, to jest projekt Sfotohutowanych. Jest to projekt, który w swoim zakresie ma warsztaty fotograficzne, spacery fotograficzne, no i oczywiście to, na co wszyscy czekają, czyli konkurs fotograficzny zdjęć z Nowej Huty, rozumianej bardzo szeroko, czyli 5 dzielnic nowohuckich. No i trzecim wydarzeniem, którego 11. edycja będzie już w tym roku, to jest festiwal Zaklęte w Dyni.
Konkurs sfotohutowani jest taki nowohucki do szpiku kości, absolutnie, bo nasze jedyne formalne w zasadzie wymaganie jest takie, że zdjęcie musi być zrobione na terenie jednej z pięciu dzielnic nowohuckich. No jest też warunek taki, że trzeba mieć 18 lat, żeby wziąć w nim udział. Poza tym tematyka jest dowolna. A jeżeli chodzi o takie informacje już techniczne, jeżeli ktoś by chciał sobie zerknąć, to zapraszamy oczywiście na naszą stronę krakow.nh.pl, bo oprócz zdjęcia trzeba nam wysłać też kartę zgłoszeniową i to wszystko na naszej stronie się znajduje. Bo są w każdej kategorii aparat, dron i smartfon nagrody finansowe. A oprócz tego sława i mówię serio, bo oczywiście jest wernisaż, on w październiku i później te fotografie wędrują po naszych klubach.